Max, chodź tu.
Max!
pięć, cztery, trzy.
Czyli wszyscy, czyli wszyscy już się wywalili w tym Minecraft. O! Genialne.
Cudownie.
Dolina Królów.
Ej, może na pust-, może na pustyni.
Ty właśnie na pustyni gdzieś pod piaskiem.
Nie, bo nas zasypie.
Tak, ja lubię wchodzić pod piasek.
Nie, bo, bo Mikołaja przygniecie, jeszcze umrze i się spłacze.
To ja przygniotę <laughs> piasek.
O, widzicie tego oponenta? Weźcie go zabijcie. Ktoś, kto ma jakiekolwiek uzbrojenie. Widzicie oponenta?
Zbudujemy nasz dom na
Tu,
Weź go tam sklep.
piasku.
tu, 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 tu.
Ej, ja straciłem swój symbol władzy, bo tą motykę.
A,
Ej, wiecie, że...
Ale oponent.
Wiecie, że tu ktoś z złotej zbroi zginął i on z niego ją ograbił? Tylko mnie nie zabijcie przy okazji.
<laughs>
Jejku, ile wy się z nim możecie bić?
Je.
Słabi woju. Ej, daj, dajcie mi tą kość, dajcie mi tą kość. Ma kość, daj kość.
Co? Symbol dowództwa?
Nowy symbol władzy.
Czemu zbroja z niego nie wypadła?
bo cię nie lubi.
Bo zobaczyli, że ty ją możesz dostać i stwierdzili, że wolą ją... Żeśmy byli niedostępni, żeśmy mieli już podbudowę... Na... Dobra, po prostu kopiemy.
<laughs> Nareszcie myślisz do...
<laughs>
Właśnie woda zalała.
<laughs> Zaraz mi krew. Tylko daj mi kill off.
Ty mi też daj kilof.
Daj mi kill off.
Nie mam kilofa. Dobra, to niech jedna osoba z kilofem kopie, będziemy tu piasek odkopywać.
<laughs>
Kto ma kilof? Max, masz kilof?
Max ma kill off.
Ja nie mam.
Shit.
Jak to, Max, nie masz kilofa?
Nie mam kilofa.
Znaczy... <laughs> No, Miłosz, ty masz mój kill off.
No nie mam, mam w ekwipunku kości.
<laughs> Dobra, ale...
Moich przeciwników. Jezu, łapką będziemy...
A ma ktoś drewno?
Ej, to weźcie kit gracz, ukośnik kit gracz, piszcie. Ukośnik kit gracz.
A nie mogę tego używać po, przez następny...
Max, weź kit gracz.
Czekaj, ja, ja sobie zrobię.
Pajek lecę z tym piaskiem, pajek lecę. Robimy grobowiec.
Co ty... What are you doing, Mikołaj?
<laughs> Mikołaj robi korytarz.
Eee.
<laughs> Nasz pierwszy w naszym domku nowym.
Zrób nam kilofy, Max, plus.
Dobra.
Ej, bo jest jeden problem. My tu nie mamy drzew. Czy będziemy mieszkać pod ziemią po prostu?
Fox. <laughs> Dobra, zrób więcej. Dobra, chłopaki, wracamy. Jezu, czym ja kopię. Dobra, to lepiej niż nic.
Ej, bo tu nie ma tego. Tu nie ma tego. Ym, jak to się nazywa?
Czego nie ma?
Ej, drzew.
Ale my na razie kopiemy po to, by te... A nie, ma, ma, ma ktoś jedzenie?
Diamenty znaleźć, tak? Ja mam szesnaście steków.
A ma ktoś łopatę do pożyczenia?
To daj, Kuba, steki. Po co ci łopata? My się kopiemy w dół! Ej, ktoś mi zabrał te steki, Kuba. Ej, no super, zrobiłem sobie kilof i mi zabrali.
Daj ktoś łopatę, proszę.
Zaraz was skopię.
Ale czemu drewniane?
Daj ktoś łopatę.
Po co ci łopata?
Da ktoś łopatę?
Po co ci łopata?
Proszę, łopatę chcę.
Powiedz mi, po co ci łopata?
Ej, ktoś mi rzucił żelazny kilo, w kogo to?
Marzę o łopacie.
Powiedz mi, po co ci łopata, Mikołaj? Masz kopać.
Tak mi się śniło, że chcę mieć łopatę.
Kop się w dół.
<laughs> Kop się.
I nie gadaj.
Pa, jak lecimy.
Kopiemy się po ciemku, bo nie stać nas na po... A czy mam stak? Dobra, ja jestem bogaty. Musimy znaleźć diamenty, a później możemy szukać miejsca na domek.
No, przestańcie mi wchodzić pod celownik.
Jezu, na pewnie, pozabijajcie się.
Dobra. Ma ktoś patyki?
Kopcie się za mną.
Dwa, dzięki Max. Ej, Max, ty jesteś miły facet.
Mhm.
Kopcie się za mną, proszę.
Jak cię pierwszy raz zobaczyłem, myślałem, że jesteś miłym facetem. I takim jesteś.
A.
My mamy żwir. Dostaniecie punkt stylu, jak ktoś mi powie, jak dostaniecie...
Jak, jak pierwszy raz usłyszałem Miłosza, uznałem, że jest bucem. Nadal tak myślę.
Eee,
Co dostaniemy?
Jak kto mi powie, jak lifehackowo kopać żwir, dostanie gwiazdkę stylu.
No od dołu. Od dołu.
Patrzcie, patrzcie, uwaga.
Czemu ktoś rozwalił pochodnie?
kopać Miłosza, aż wil dostaje rikoszetem.
Kuba. Kuba, Kuba, poradnik, Kuba, poradnik, patrz, Kuba.
No.
Podkopujesz i stawiasz pochodnie.
O ja.
Wow.
Ale...
Ty, tego nie wiedziałem.
No widzisz?
Ty, Miłosz, ty, ty popłajel jesteś.
No jasne. Piasek tak samo działa, chłopaki.
Super.
Jesteśmy na czterdziestym drugim poziomie. Najwięcej jest Kuba na...
Trzynastym.
Dobrze. Kopiemy. Jak napotkamy jeziorko lawy, to je obkopujemy dookoła. Jeżeli ktoś będzie umierał, to stawia set home'a, umiera i się tepa na home'a. Czajcie? Bazę.
Mhm.
Ej, a ma ktoś pochodnie do pożyczenia?
Ustaw sobie jasność ekranu. Ustaw, patrz, klikasz opcję, video settings, brightness na bright ustawiasz. Ja się napiję soku pomarańczowego.
Szkoda, że ja nie mam soku pomarańczowego.
Only jabłkowy.
Zdrowie.
Ja nie mam żadnego.
Ha.
To się kop.
Se kup.
Takiej... A, myślałem, że to jaskinia, a to Kuby nogi.
Mama mi nie pozwala na takich niezdrowych rzeczy.
<laughs>
Czemu nas zakopaliście?
Żeby, żeby równe schodki.
Lewackie kreatury.
A po co nam równe schodki?
Żeby było łatwiej wyjść.
Żeby zostawić nasze młotki.
My nie, my nie zamierzamy wychodzić.
Fuck. <laughs> My zostajemy górnikami.
<laughs> Krasnoludy pieprzone.
Pamiętam, kie- kiedyś był taki mod, że miałeś takie małpki, one ci kopały taki tunel w dół.
No, to było na tym, to było na modach.
Krasnoludy w sensie. No, tak się składa.
No to...
To...
Ale szkoda, że to, to było tylko na jeden sześć cztery.
No, z- zabierałeś im taką różdżkę. A i tu jest piasek. Rozkopcie ten piasek, to tu będzie jaskinia. Gwarantuję wam to. Jak nie, to trudno.
Dobra, widzę tylko błyszczącą się z Max.
Ej, wykopcie cały ten pia- o, piasek, wykopcie cały.
To jest dirt.
To nie jest piasek, ziom.
No, dirt, jesku.
Kiedyś nagrywałem poradnik, y, jak zniszczyć dirta w Minecrafcie.
Jak?
Y, no, zrobiłem sobie y, świat super płaski y, i na kreatywie.
<laughs> Spoko, oglądnę.
A.
Witam. Dziś pokażę wam, jak
O!
O.
zniszczyć dirta w Minecrafcie. Cyk, cyk.
To ja to znalazłem.
Po prostu.
Macie jaskinię?
A gdzie ty, Mikołaj, jesteś?
Ma ktoś pochodnie?
Na, na boksie kopałem.
W jakim boksie?
Jaki jest poziom w ogóle? dwudziesty trzeci, to jeszcze w dół.
Jaki, w jakim boksie, Mikołaj, powiesz mi? Ej, gdzie?
W bok.
Ej, mam jaskinię.
Wróć tu, Mikołaj, chodź do nas. Czekajcie na Mikołaja. Go trzeba pilnować.
Chłopaki, bo ja sobie znowu włączyłem chuda.
Jesteś? Chodź. To go włącz, chodźcie.
O, mam.
O, i widzicie to jeziorko lawy? Pod nim są diamenty i dookoła niego. Ale czekajcie.
Dobra, rób pochodnie, Mikołaj.
Nie, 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 nie róbcie żadnej pochodni. Tu jest lawa.
Daj, daj mi węgiel, ja zrobię pochodnie, Mikołaj.
Po co nam węgiel, jak mamy tu lawę? Ej, jak znajdziecie diamenty, to nie, nie wiem, czy wam nie przyszło czasem do głowy wykopać ich tym kilofem drewnianym, to zabiję, ani kamiennym.
<laughs>
<laughs> Ej, chyba to zrobię.
Idę wykopać te diamenty drewnianym kilofem.
Ja ciebie wykopię.
Miłosz, y, Mikołaj, daj mi te, te. Daj mi te. Y, węgiel, ten węgiel. Nie, to nie.
A, Kuzujowi rzuciłem.
To ja ciebie...
Daj mi węgiel, Mikołaj.
Stawcie, stawcie tam was. Wrzuciłem tu, tu, tu leży, tu, tu, tu.
Rzuciłem Miłoszowi.
A wiecie jak, pro jak produkować węgiel w Minecrafcie? Kto mi powie?
Y, trzeba przepalać drewno.
Tak. Wow. I'm proud. Weź, zróbcie sobie każdy kilofy żelazne z tego żelaza, co tu jest.
Ja już mam.
Okej.
Mam redstone.
O, widzisz, mówiłem, dobra. Mam dwa żelaza. Weź, zróbcie coś z niego. Jest ułożone w ekwipunku. Zróbcie sobie z niego kilof. Mikołaj, masz żelazny kilof?
Mam, ale mi się kończy.
To już ci ile ci zrobię. Jak ci skończę, to mów. Ej, ustawcie sobie tu set home'a, wszyscy w tym miejscu. Set home'a. Mikołaj, chcesz ten kilof?
Tak, daj.
Masz.
Dzięki.
Obkopcie to dookoła.
Ja, ja też chcę kill off.
Zara, to se zrób, tam masz żelazo włożone.
Nie ma.
No to w przepal, ty kopałeś coś tam żelaza.
A, tu jest, dobra.
Dobra, to ja będę zasypywał tą lawę, na szczęście mamy żwir. Żela- Lawa jest na dwie kratki, czy jak ktoś wpadnie, to ma dedówę jak coś. Żeby nikomu nie przyszło się popychać do głowy do tej lawy.
O, mam żelazo.
<laughs>
No widzisz, brawo.
Piaskiem zasypuję.
Głębokie jest to jeziorko.
Zróbcie, zróbcie wiaderko z wodą, chłopacy. O, piasek właśnie, chyba tak idealnie. Piaskiem się najlepiej zasypuje. Dobrze, dobrze.
Ha, i co? I co? I co? Kto, mu, kto mówi, że piasek się nie przyda?
No dobrze, nie przewidziałem tego.
A ja przewidziałem.
A jak ty to robisz, że on się...
Wow!
O, właśnie. Dobrze, dobrze, on ma się zapadać. Wtedy wysuszymy całe jeziorko lawy. Mikołaj, weź skop cały ten, ten, to możliwe, że znajdziemy tu wtedy świątynię.
Dobra, jeden stack wysiadł. Teraz drugi leci.
Możecie ewentualnie jeszcze koblem, to, to jest wyższa szkoła jazdy.
Dobra, mam koniec jeziorka.
Okej, to zasypuj od tamtego końca. Tak jak w Pac-Manie. Nie, w takiej grze z Pac-Manem podobnej. Trzeba było tak odgradzać te. Tak działa ta lawa.
O,
Ty, tu, tu są grzyby, lol.
Czyli jaskinia.
O! Lol.
Co lol? Kuba, co się stało?
Tutaj się... Ym, nie da się już zakopać.
Jak to nie da się zakopać?
Bo ma dwie, dwie kratki.
No to patrz, jak to nie da się zakopać? Przecież kopiesz, zasypujesz to. Ej, to później musicie odkopać tą lawę, to co zasypaliście. Kuba, weź to odkop teraz.
E! Albo mnie strzała jakaś walnęła. Nie wiem, czy to była strzała, czy... Ogień.
Odkopcie to, chłopacy.
Ej, słyszę taki dźwięk dziwny. Taki mm, tak jakby coś się pojawiało.
No, czasami takie się, takie się, takie się włączają czasami. Odkopcie ten Mikołaj, odkopiesz ten... A dobra, ja to zrobię. Mikołaj, masz łopatę?
tam ktoś był.
Nie.
Jak to nie? A kto ma łopatę, chłopaki?
Tam ktoś był.
O, co?
Gdzie wy jesteście? Co?
<laughs> Jezu.
Ej no, chodźcie od... Kuba, Kuba.
Ej, ale mamy... O!
To chodź Max i ty mi pomóż to odkopywać.
Dobra. Znaczy ja nie mam tego, ja nie mam... Ym...
Teraz to musimy odkopać, żeby zobaczyć, co było pod.
Y, ja nie mam łopaty.
Ej, to Max, idź sobie zrób łopatę. Ma, masz drewno? Masz.
Siup.
Dobra, musimy się przygotować na atak, chłopaki.
Jaki atak?
No bo tam goście byli.
Jacy koście?
No goście, no, normalni.
Ziomkowie?
No, i tam są ogólnie pochodnie i tak dalej, wygląda jak kopalnia.
A skąd wiesz? Skąd wiesz? Skąd wiesz?
Bo widzę. I Max mi pokazał.
Widziałeś ich?
No Max widział, nie? Gości.
Raczej widziałem... Nie, gości nie.
A co, Niki widziałeś?
Nie, po prostu pochodnie, że ktoś tam był.
A, to kiedyś tam był. Teraz to już nasza, nasz to nasza kopalnia. Pięknie. Kuba, ustawiłeś to set home'a, prawda?
No.
Hm.
Jak się, jak się teleportuje do Homa?
No to musisz iść pokochać.
Home?
Ukośnik home. Musimy tu znaleźć te diamenty, chłopaki. Dobrze, że Kuba wyskoczyłeś z jeziorka lawy, bo ci się spaliło.
O, moje itemki, super.
Postaw ktoś e, latarnię koło naszej skrzynki pieców.
Dobra, kto, kto mi zabrał, kto mi zabrał mój kilof?
Ja.
Kto mi zabrał moje siekiery?
Ej, postaw ktoś koło pieców latarkę, żeby było je widać. Bo ja nie...
Ale mówiłem ci, jak, jak zrobić, żebyś sobie ustawił na jasność Minecrafta, słyszysz?
Ustawiłem.
I co, nadal nie widzisz?
Nadal.
O, tu jest źródełko.
Tragedia.
O, i mamy źródło Min... Nie Minecrafta.
Jakie świństwa, sok sto procent? Coli wypiłem łyk.
Mein Kampf.
Ej, to są kolejne te.
Co?
Ja potrzebuję... Yy, kilofa. Ktoś ma kilof? Bo ja mam tylko drewniany.
Wejdź ktoś na X-Rayu.
Kurde, no mieliście mi pomagać to zakopywać, tak to z wami jest właśnie.
Ja tu znalazłem kolejne, e, kolejną lawę.
To zakopujcie ją.
Ja chcę znaleźć źródło.
No nie, nie ma jednego źródła lawy, ono się rozprzestrzenia.
Ej, wejdź ktoś na X-Rayu po prostu.
Nie, bo nas wykryją.
Dobra. Cobble. Stone.
Bo może ktoś tu zakopywać, proszę.
Idź stąd.
Gdzie ty jesteś?
Znaczy odkopywać? Odkopywać to teraz trzeba.
Czyli piasek trzeba tu kopywać.
No teraz to stone. Ej, tu jest kolejne jeziorko lawy za tą ścianą. I tutaj... Ktoś kto to tak zakopał?
Kolejna lawa.
To zakopuj ją. Masz tu żwir.
A można tym koblem zakopywać?
Można, więcej roboty jest później.
Ja nie mam innego surowca.
To koblem. Tylko nie tak, że na jedną kratkę, tylko musisz tak się nachylić nad krawędzią. Jak masz shifta, to nie możesz spaść ogólnie, wiesz, Kuba?
Dobra.
Więc na shifcie to robisz, podchodzisz do krawędzi, podchodzisz do krawędzi na shifcie i zakopujesz.
Uuu!
Od samego dołu, a nie samą taką górną część.
Wiem, wiem, już ogarnąłem.
Okej, dobra, tu nie było diamentów.
Tu jest chyba głębokie na cztery przy końcu.
Tu jest opór głęboki.
No.
I jaskinia jest y, po końcu tego jeziorka.
Spróbuj postawić ten piasek.
Dobra, Kuba, patrz.
Nice.
Mam jaskinię.
Teamwork O P. To nie wchodź do niej sam, bo cię, bo cię zgubimy.
I na dole jest kolejna jaskinia.
Ej, gdzie jesteś, Mikołaj?
Nawet dwie.
Gdzie jesteś?
Już do was idę. Widzę wasze niki.
Nie, to ja do... Ej, to weźcie wy to zakopujcie i obkopujcie dookoła, ja idę do Mikołaja, no.
Chodź mi już ze mną. Tu jest jedna, tu jest lawa, uważaj.
Aj, tylko, tylko gdzie jest lawa? Tu jest...
Tam w poprzedniej.
Tu jest jedna.
O tu.
A i tu żelazo jest jeszcze.
Max, tu jesteś obok mnie? To ty, dobra.
Ja chcę ten, zaku- zakupuję ten, ten.
Czemu ty omijasz żelazo? Mikołaj, gdzie masz?
O, tu jest redstone dużo. I kolejna jaskinia.
Wow. Odpuszczamy sobie te jeziorka lawy i po prostu kopiemy. Ej, chodźcie tu do mnie i do Mikołaja.
Ktoś tu już kopał.
A ja mam sposób. Oj, sorry. Gdzie jesteście? Gdzie oni są, Mikołaj?
Ja już idę do was.
O, widzę ich. Chodź, Kuba, Nick. Stań tu, stań! Stań w miejscu. O, dobra. Zawołaj tu Maxa.
Gdzie wy jesteście?
Poszedł. Dobra, i Mikołaj, wiesz jak kopiemy?
Tutaj, Max.
Patrz. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Mikołaj.
O, no.
Patrz. Kopiemy się w tą stronę. Patrz, jeden korytarz. Dwie kratki przerwy, drugi korytarz. Kolejny korytarz i kolejny korytarz, żeby zmaksymalizować naszą wydajność.
Idziemy.
Czaisz? Ej, Mikołaj, no tutaj kopiesz ty, ale nie takie jednak dwie kratki korytarze, ty masz nim lecieć do końca.
O!
A.
Nie, nie kopcie jakich po dwa. No i lecicie do końca.
Lawa!
Max, Max, leć tym korytarzem.
Dobra.
Ej, nie tym. <laughs> O, lawa. Ej, no nie, czekajcie, tylko jeszcze wejdźmy na poziom odpowiedni. Jesteśmy na siódmym, to za nisko. Idziemy do góry.
Ja tu kopię do góry.
Tylko się nie wkopcie na lawę.
Mam trzynasty, chodźcie tu koło mnie wszyscy. Będzie fajnie. Jak tu wszyscy przyjdziecie. Dobra, Max, twój tunel. Tutaj.
O, obsydian.
Lecisz nim.
Jak, ma, jak mamy to kopać?
No i do przodu po prostu je kop.
Co ile? Co trzy się dawało, nie? Co trzy.
Nie, co dwa. Wtedy opuścisz jeden tunel.
No, czyli to jest mój.
Dobra, tu kopię Max, tutaj żelazo to ja sobie wykopię, tak? Jak to chce, niech ja kopię. Miałem już dużo. Dobra, dwie kratki są. Tutaj Kuba kolejne kopię.
Mi by się przydał kilof kamienny, bo mam drewniany.
Ku, Mikołaj, nie tu, Mikołaj. Tutaj.
Dobra.
Okej, okej, teraz tu. Jak ktoś znajdzie diaksy, to krzyczeć.
Oj, mam jakąś... Max, ty też się przykopałeś do jaskini?
No tutaj jestem już koło niej.
To omińcie tą jaskinię, lećcie prosto, lećcie prosto.
Wow, ale tu jest wodospad lawy.
Niagara. Dobra, lecę. Lećcie do przodu, Kuba, nie schodź w dół. Lecimy na trzynastce. Kurde, mam najcięższy tor. O, redstone. Ewentualnie ktoś co jakiś czas może napisać na czacie, czy mu lawy, czy mu sprzeda diamenty. Za odpowiednie wynagrodzenie oczywiście.
Redstone.
O, mam jakąś jaskinię.
Nie wchodźcie do jaskiń, nie opłaca.
Pewnie to samo co ja.
Mikołaj, na zaraz napotkasz lawę.
Też mam.
No mam lawę.
No, no to leć dalej.
Ej, kto jest po mojej prawej stronie? Miłosz czy Mikołaj?
O, czekaj, emeraldy mam.
Pokaż. Serio?
O tam, za tobą.
Gdzie? To jest lapis.
Emeraldy.
A no tak.